Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust Thanatos z tej strony niezmiennie i będziemy dzisiaj kontynuować nasze przygody w God of War cztery na P C ta. I dzisiejszym naszym zadaniem jest zwalenie tego topora. No zobaczymy, jak nam się to uda. E, wątek fabularny, że tak powiem, kontynuujemy, ale zanim do tego przejdziemy, powiem wam jedną rzecz. Pogrzebałem trochę w pancerzach, włączymy sobie menu. Pyk, jesteśmy. I zobaczcie, odkryłem bardzo ciekawą rzecz. No ja nie jestem graczem tutaj doświadczonym, więc uczymy się na bieżąco. Zobaczcie, oprócz tego, że ulepszyłem troszeczkę pancerz, wstawiłem do niego, yy, jak to się nazywa? Zaklęcia. O, zaklęcia, tak. Yy, czyli jesteśmy tutaj i zobaczcie. My byliśmy w posiadaniu tak potężnych zaklęć, a ja nie wiedziałem, co z nimi robić. Okazuje się, że sloty pancerza całego naszego mają gniazda, w które możemy umieszczać właśnie te zaklęcia i ja sobie poprzeglądałem je, żeby nie robić tego na odcinku. Na chwilę obecną najlepsze, które mamy, to jest rzucanie toporem, zwiększa obrażenia i obrażenia od mrozu. Wziąłem to ze względu na to, że jesteśmy w lodowej krainie. Jeśli chodzi o umiejętności, powbijałem parę punktów, rozwinąłem u Kowala szpona Atreusa, więc widzimy, że tutaj wpakowałem ile da się punktów. Generalnie to są umiejętności zwiększające stuny i tak dalej, więc myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ciekawe informacje. Tak naprawdę te skille powodują, że... A tak naprawdę weryfikują nasz gameplay. Ja nie lubię myśleć o milionie kombinacji, więc ja się opieram tylko na tych podstawowych atakach i je wzmacniam, a także na obrażeniach, które dają nam nasze pancerze i uzbrojenie, więc tutaj bez większych kombinacji, jeśli chodzi o drzewko umiejętności, ale ono jest bardzo indywidualne. Dobra, koniec pitu pitu, idziemy z fabułą. Tak, mieliśmy jeszcze pogadać tutaj z naszym krasnoludem, bo dostaliśmy ten gift od tego ducha dwa odcinki temu chyba, więc dowiemy się, co to jest.
A, ofiary dla Tyra. Nieczęsto można je spotkać.
Czemu?
No wiesz jak jest. Odyn nie przepadał za Tyrem. Myślałem, że wszystkie zniszczył.
Aha, to tyle, tak? Co się dowiedzieliśmy?
Pilnujcie się nawzajem w tym magazynie.
Super.
Nie chcę stracić takich klientów.
Co tu w ogóle robisz?
Poszukuję żużlu ze skapu.
Dobra, ale to są jakieś nudne informacje, okej.
Czego?
Żużlu ze skapu.
Okay. Weź Atreus, nie gadaj z nim, tylko weź mnie to zestrzel.
Rudy z pewnymi domieszkami, która jest kluczem do nadania unikatowych cech. To dla jednego jest odpadem, dla drugiego jest skarbem.
Ho, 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 ho. Dobra.
Okej. A my ruszamy zdobyć odłamek z czubka dłuta giganta.
Aha. A, okej, patrzcie, o co chodzi.
Ha, powodzenia.
Niech się ten pierścień naładuje, o ile jeszcze może się naładować.
Więc ten twój plan
Może zgadniesz?
na pewno nie zakłada stania bez ruchu.
Zgadza się.
Ale co mamy zrobić?
No na pewno nie.
No trzeba jakoś to tutaj poobracać. Dobra.
Ruma!
Strzelił czy nie? Teraz strzelił.
Ostrożnie! Mój sklep tu stoi!
Ej, my strzelamy do <laughs> warkoczyków z brody generalnie, ale hit. Dobra, ja coś czuję, że jak my tam zejdziemy na dół, to się rozpocznie gruba akcja jakaś.
Ojcze! Tam!
Co? Gdzie? A, bo tu się nam przejście odblokowało. Gdzie na Atreus? Tylko tak, zestrzel mi to jeszcze. To też ma te kręciołki. O Jezu.
Widzę tam coś.
Okej, ale te warkoczyki mają no, mnóstwo tego. Więc prawdopodobnie będziemy musieli wybrać te najistotniejsze. Wejdziemy sobie tutaj, bang.
Idziemy do tego budynku?
Tak.
W środku jest coś, co pomoże nam przebić lód i dobrać się do dłuta?
Nie.
Hmm, myślę dalej.
Tak patrzę, czy jeszcze jest tutaj coś do obracania, ale nie widzę więcej. Dobra, wiecie co? Po prostu idziemy przed się. Skacz. Skacz. I otwórz mnie te drzwi. O Jezu, zaczyna się.
Skup się, chłopcze!
Co to jest? Jakiś gościu się z Dark Soulsów urwał.
Ruma!
I nie działa na niego nic. A lodowe? Ale gościu kręcioła zasadził. Dobra. On się cały czas do mnie...
Gotów! Zbroja jest gruba!
Łe! Co się obrócił? Dobra, trzeba najpierw tych kulomiotów tutaj.
Uważaj, ojcze!
Chodź, teraz się skupię na tobie. A on nie atakował, teraz zaatakował. No nie! Giń! To był... To był błąd, że kamienia wskrzeszenia nie kupiliśmy. No zaraz mnie wkurzysz, ziomek.
Za tobą!
A, zobaczcie. Zbiliśmy mu hełm. Ojej, zapatrzyłem się. Atreus, strzelaj mu.
Moment!
O mały włos. O,
Nie wierzę, że się udało. Co z tym zrobimy?
co tu dostajemy?
Zaniesiemy krasnoludom.
Zaniesiemy to krasnoludom. No dobra, to zaraz to zrobimy. Oj, to była ciężka walka. A zobaczcie, dobrze, że ulepszyliśmy pancerz przed tym odcinkiem, bo byłoby ciężko. Dobra. Let's go dalej. Co tu mamy? Nic więcej chyba nie ma. Tu po prostu musieliśmy przejść. Dobra. Zrzucimy ten głaz.
Mimir, znasz to miejsce? Z przeszłości?
Tak, byłem tu raz z misją dyplomatyczną. Negocjowałem pokój między Asgardem i Vanaheimem. Ta wojna pochłonęła tyle istnień. Nie wiedziałem wówczas, że Thor zaczął już wyrzynać gigantów.
Czemu giganci byli zamieszani w wojnę pomiędzy bogami?
Nie byli, chłopcze. I to jest w tym najgorsze. Nie stanęli po żadnej ze stron. Ale z paranoją Odyna może konkurować tylko żądza krwi Thora.
Mhm. Takie rzeczy, dobra. A jesteśmy w stanie przesunąć to w bok? Byłoby fajnie. Zobaczmy za chwilę. Hop. A nie, on po prostu to przyciąga tak opór. Dobra. Puść to. No i co, wskoczymy tam? Nie, ale coś nam się tu wyświetliło. Nie, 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 nie. Wracaj z tym głazem. No co ty robisz? Misklik, widzowie, misklik. Przyciągamy to z powrotem. Puść to. Dobra, ładujemy się tutaj i teraz hop. <laughs> Jeszcze raz. Spacja. Chwytaj się jak małpiszon. Dobra, i teraz co? Na samą górę mam wejść? Dobra, pyk. Super, udało się. Ja widziałem tą skrzyneczkę. Przepraszam widzowie, już wyciszam telefon. Ja widziałem tą skrzyneczkę, jak byliśmy na tamtej skale. Więc... Ee, wiedziałem, że tutaj da się jakoś wejść. Co tu było? Mocny atak runiczny. No przed chwilą je przeglądałem i zmieniałem, więc wystarczy mi na jakiś czas. Właśnie, nie prezentowałem wam ataków runicznych. Proszę. To jest nasz nowy atak runiczny. Weź topór mnie w rękę. Pyk. To jest ten lekki, szybki. A nie, przepraszam, to jest to.
Bum. On rzuca i to potem eksploduje, a to jest mocne. A mocnego nie pokażę, bo przed chwilą go użyliśmy w walce z tamtym typem. Więc jak chcecie, to musicie sobie przewinąć. Nawet nie pamiętam, kiedy go użyłem. Dobra. Mamy niby coś tam zanieść krasnoludom, ale nie chce mi się tam schodzić z powrotem na dół. Jesteśmy przy toporze. Tam widzę, ten kamień jest wbity. Okej, tu musimy skoczyć. Przesuń się, chłopcze. Dobra. Nie, w tę stronę się nie da, to musimy iść naokoło. Ja tam widzę ten kryształ, mam nadzieję, że wy też go widzicie, tamten niebieski. I co teraz? A, okej. Czyli opcja małpiszona nam się załączyła. Teraz do góry. W bok. Okej.
Kolejny kryształ. Daj tylko znak.
No to masz swój znak.
Druma! Hmm, co teraz?
Nic to nie dało. Na pewno coś będzie trzeba z tym zrobić. No i gitara.
O, prawie go rozbiliśmy.
No to chyba jeszcze raz spróbujemy. Leci! Aha.
No, ten plan nie jest zbyt tajny.
Teraz musimy zwolnić drugi pas.
<laughs>
Tak?
No dobra. Mamy tu znacznik niby, więc wiemy gdzie iść, więc to jest ułatwione zadanie troszeczkę.
Druma!
Tutaj trzeba... Strzel w to. Aha, spoko, dziena, dziena. Otwieramy skrzyneczkę i zobaczymy, co tu się będzie kryło. E, jak ja mam tutaj zejść? Tu trzeba zeskoczyć, czy o co kaman? O, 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 dobra, jest spacja. Do góry? Uuu, ale sztos. Ale na dół da się też tutaj zejść, ale tu nic nie ma, nie widzę przynajmniej. Dobra, idziemy do góry.
Czemu się wspinamy, kiedy to, czego chcemy, jest na dole?
Pomyśl.
Hmm, dłuto leży pod grubą warstwą lodu. Raczej nie da się go stopić.
Zgadza się.
Nie widziałem też żadnych kryształów, które mógłbym rozbić. To też odpada.
Zgadza się.
Pozostaje nam roztrzaskać lód, ale musielibyśmy mieć coś strasznie ciężkiego. A, już łapię.
Dobrze.
To on dopiero teraz to ogarnął? Ale dramat. Dobra, jesteśmy w młotku. A to co to jest? E.
Aha. Mamy kolejne. Ej, on ma to gło-, <laughs> to dłuto ma wbite w głowę, w skroń. To chyba to, nie? Czy to nie jest to dłuto? Ja już nie wiem. Dobra, wyjdzie w praniu, jak będziemy grać w fabułę.
Jak obrócimy młot, by wylądował koło czubka dłuta?
Nie da się. Uwolnimy go, sprowadzimy w dół i potem pomyślimy, co dalej zrobić.
Hmm, czyli liczymy na szczęście.
Jeśli masz lepszy plan, podziel się nim.
Dobra, znowu mamy ściankę. Ale tu będzie zaraz zadyma, jak ten młot spadnie. No na bank ktoś nas zauważy, to wątpię, żeby to tak przeszło bez echa. Przecież to zatrzęsie całym Midgardem.
Co teraz?
Trzymaj się.
No nie gadajcie, ale to będzie sztos. No jedziemy.
E, to jakiś poroniony pomysł.
Nie udało się. Nie spadł do końca.
No, jesteśmy blisko celu. Dobra, ale wiecie co? Ostatnio było trochę chyba za cicho, więc myślę, że tu czeka nas pewnie bitka. Zobaczymy, czy zgadłem. Nie. Chodzimy do jakiejś świątyni? Ale najpierw skrzynia. Skrzynie mają wsz-, e, wszelkie pierwszeństwo tutaj. No i zdobyliśmy tutaj ten run. Ja z tych run nie korzystam. W sensie korzystam z nich, ale to nie jest dla mnie priorytet.
O nie! Podłoga się zapadła! Misa z piaskiem! Jak się do niej dostać?
Raczej nie razem.
Coś wymyślimy. Dobra, tu mamy życie na zapas. Hmm, co tu trzeba rozkminić? To nie reaguje.
Truma!
To też nie. Musimy coś wykombinować, jak tam wskoczyć. Wskoczyć tak po prostu nie możemy. O proszę, właśnie tam.
Co tam jest napisane?
Gdy sam czas obraca się w niwecz, ścieżka naprzód wiedzie wstecz. Wstecz? Do tyłu?
Te symbole. Pory roku?
Tak, ale kolejność jest pomieszana. Nie powinno być zima, wiosna, lato, jesień?
Czemu zaczynać od zimy?
Tak było w pieśni, którą znam od mamy.
O, też ją znam.
Dobra, czyli zima.
Zima!
Cicho, głowo.
Muzyki też nie lubi.
Zima.
Trudno.
Wiosna. Wiosna to będzie chyba kwiatek, bo to wszystko wtedy kwitnie. Lato.
Gdzie jest lato? Słońce poproszę. I jesień, czyli listek spadający. Przynajmniej tak powinno być.
Spróbuj.
Wetr, war, sumar, haust.
Działa czy nie?
Nie działa, ale taka była kolejność w pieśni mamy.
Hmm.
Zrób to.
Wetr, war, sumar, haust.
Aha, dobra, czy jeszcze raz musimy zmienić, dobra. To zaczniemy tak jak kalendarzowo jest, może od ym, wiosny.
Nie działa, ale taka była kolejność w pieśni mamy.
Dobra, wiem, że nie działa. To może odwrotnie zrobimy. Zobaczmy, co tu, od czego da się zacząć. Zima. Przed zimą jest jesień. Nie, wiosna. To, a, bo trzeba cofnąć czas, czyli zaczniemy tu od zimy, wiosna, lato i to powinna być jesień. Jest wiosna. O, i teraz sprawdzimy.
Zrób to.
Czyli...
Haust, sumar, war, wetr.
Bo to tu trzeba mieć. <laughs>
Tak.
Nie no, w zagadce było, że jak gdyby cofnąć czas, tak?
Atreusie, to słowo.
Thola, to znaczy wytrwać.
Wypróbuję.
Thola.
Łe, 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 co tu się dzieje?
Świetnie, chłopcze.
Napisz jeszcze raz.
Thola. Wznosimy się! Energia unosi platformę.
Pisz dalej.
Thola. Thola. Thola.
Głowo, jak to możliwe?
Moim zdaniem to magia czasu. Niebezpieczne zaklęcia, z którymi igrali niegdyś Wanowie, zatrzymywanie czasu. Co ciekawe, lubował się w tym sam Njord.
I grali? Już tego nie robią?
Hmm. Okazało się, że można w ten sposób zatrzymać bieg słońca i księżyca po niebie, ale nie działa to na wilki, które je ścigają, pragnąc zatopić w nich kły. W końcu Wanowie uznali, że czas zostawić czas w spokoju.
O, panie.
Nie mogę tam się dostać!
Za tobą, uważaj!
Okej, my na czas się ich
Gryź, wiatr!
pozbywamy. Musimy się pospieszyć, dobra. Szybko musimy się pospieszyć. Dobrze, że te stuny nam wchodzą. Dobra, jak jest animacja.
Patrz, Draug!
Na dół, na dół tam, idźcie stąd. Idź stąd.
Uważaj!
Łe.
Energia, która nas unosi! Została połowa!
Czy to jest na czas, czy po prostu my musimy przez ten czas wytrwać?
Za tobą!
Idź stąd, powiedziałem do ciebie.
Czasem się... Czysto!
Wracaj do pisania, zanim podłoga się zapadnie.
Tak, musieliśmy to na czas robić. Dawaj, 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 bo zginiemy. Pewnie niepotrzebnie chowam topór, ale... Jezu, jak ja uwielbiam taką muzę wikingową.
Kolejny Draugr! Znów nas wzięto! Ogroma! W gotowości!
Atak runiczny. I drugi atak runiczny.
Pociski z tyłu!
Dawaj, wyrzucimy go za burtę. Tu do rogu. Idź stąd, dobrze. Dobra, jeszcze nie jesteśmy w połowie, więc jest git. Idzie całkiem sprawnie. Oni na szczęście mają niskie levele. Chodź tutaj.
Energia, która nas unosi! Została połowa!
Dobra, udało się.
Już dobrze!
Dobrze, jak już wiemy, jak działa ta mechanika, to czuję się troszeczkę bezpieczniej. Jezu, ile tu pięter jest jeszcze. No teraz coś czuję, że będzie grubo. Jest czas. Jezu.
Znowu?
Te latające. Dobra, trafiło nas stunem. Na szczęście widzimy.
Po lewej, bracie!
Jeszcze więcej. Gdzie są te latające? Ich się musimy pozbyć najpierw, bo one jak się połączą z tymi tymi typami, zaraz mnie zdenerwujecie i będę musiał użyć szału.
Nieźle! Uwaga, z tyłu!
Lecisz tam.
Posiłki! Ostrożnie! Energia, która nas unosi! Została połowa! Uwaga, ojcze!
Chodź, szybko. Dobra, koniec żartów. Kurzyliście mnie. O!
Druma!
Nie, wiedźmo.
O nie! Energia, która nas unosi, prawie się wyczerpała.
Zestrzel ją, Atreus.
Uważaj! Jesteśmy prawie na szczycie!
O Jezu, ledwo. Jedź, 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 chłopie. Nie, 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 nie.
Ojcze! Misa spadła! Spadamy! Mogę już ruszać!
Gdzie tu iść? Gdzie tu iść? Nie wiem, gdzie mam iść. Muszę ich go sprzątnąć najpierw.
Druma!
O, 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 o.
Skacz!
Uh. Ledwo. O cię panie, ale się zestresowałem, dlatego była taka cisza, bo skupienie było niesamowite. Uch. Ale chyba nam się udało.
Uff.
Dobra robota.
Dzięki.
Nie twoja.
Tak sobie żartuję, ty ponurasie.
<laughs> Dobra, to co? Chyba się tam ładujemy. Na ten młotek. Dawno kruków żeśmy nie widzieli tutaj. Ciekawe, czy tutaj będzie coś.
No i jest, ale jak to oswobodzimy?
No proste.
Popchniemy.
Ale...
Zaufaj mi.
Będzie pchnięte tutaj przez Kratosa. To jedziemy.
Gotowy? Zaprzyj się i pchaj z całej siły.
Tak jest!
Proszę, jaka tutaj współpraca, syn i ojciec. Tego jeszcze nie grali.
Uff. Jak tam zejdziemy?
Skoczymy.
Naprawdę?
Chodź! Nie panikuj!
Czemu miałbym? O!
Trzymam cię!
Jesteś jebnięty, wiesz o tym.
Jesteś cały?
Aha.
Dobrze, ruszamy dalej.
Dobra, wyjdziemy sobie tylko tutaj. Czy jednak będzie trzeba zrobić wstawkę na początku filmu. Ale to jest kocur ten Kratos i ja nie mogę.
Wow.
Czubek dłuta!
Jedno trzeba mu przyznać, ma talent do siania zniszczenia.
Pamiętaj o tym, głowo.
Mam to na uwadze.
Zobaczcie, jak to przebija w ogóle z góry przez czachę do podłogi. Dobra, moi drodzy, ale fragment dłuta będziemy już e, odzyskiwać w następnym odcinku. No, powiem wam fajnie, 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 fajnie się to rozwija, naprawdę super. Mam nadzieję, że wam się również podoba. E, I co? Do zobaczenia chyba w następnym. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę i suba, oczywiście mile widziane. Miłego dnia wam życzę, do usłyszenia i yo!